Au! Ała! Ej, dziewczyny, która godzina? Pękła sprężyna. E, idę zobaczyć. To która godzina? E, siódma trzydzieści. Co? Musimy się ubrać. No nie zdążymy do szkoły, przez to, żebyśmy leniwe. Hehe. Ta hehe. Stefani, wstawaj. A! To możemy w końcu iść. Stefani, a nie lepiej wziąć się w coś ubrać, ale zawsze tą torebkę bierzesz? Nie, idź. Au! Wstawaj, to moja torebka! Ach, już, już. I tak długo byłyście, ja na was czekałam, znowu zaspałyście, tak? Niestety. Tam to gówno zdążyło przyjść. O jest, idę do sklepiku, jeszcze jest czas. No patrzcie, jak się tylko te tam... Jezu, jeszcze tu idą. I znowu będą się z nas śmiać. Hm, ze mnie nie, nigdy się ze mnie nie śmieją, tylko mi proponują do tej dupnej grupy. C. O Jezu, idą. Cześć, niedorajdy. Cześć, wymoczku. Że jak? Wymoczek? Jesteście tchórzami. Jak nie wiem. Nie, ja tchórzem raczej nie jest. Ani ja. Ja też nie. Hm, nie ja. Jak tak, to rzucę wyzwanie. Christopher, wejdziesz do piwnicy. No i co z tego będę miała? Hm, satysfakcję. A wejdę i co? Uuu, nie zrobisz tego. Zrobię to. Czekaj, nie. Christopher.
Christopher jest po dzwonku. Powiedzcie pani, że ja poszłam na jakieś tam lekcje inne. Nie możesz. Mogę, to dla mojej satysfakcji. Czemu ona się mnie nigdy nie słucha? Jak zwykle. I znowu będzie miała problemy.
No dobrze, czy są wszyscy w klasie dzisiaj? I w ogólnie w szkole?
Proszę pana, nie ma Christopher.
Gdzie jest?
Tu w piwnicy.
Mikaela, weź nie żartuj, nikt nie wejdzie do piwnicy, bo jest zamknięta i w ogóle dostajesz uwagę.
Ale za co?
Za to, że mówisz kłamstwa. No proszę pana, nie proszę panuj mi tu.
Oby nie było w tej piwnicy, jest niebezpiecznie. No. Proszę pana, ja wiem, gdzie jest Christopher.
No, gdzie?
W gabinecie pielęgniarskim bolała ją głowa, więc poszła do pielęgniarki.
No dobrze, jak nie przyjdzie przez dwadzieścia minut, to po nią pójdziesz, dobrze?
Dobrze. Hmm. Co jest takiego niezwykłego w tej piwnicy? Jest jakiś materac, bałwan, pościel, lustro. Hmm. Hmm. Coś niezwykłego w tym lustrze. Hmm. Hmm. Nic ciekawego tu nie ma. Cześć. Jak zwykle każdy musi się mnie bać.
Czym ty jesteś?
Jestem Darkshine. A ty? Christopher? Pomogę ci z tymi śmiertelniczkami. Tylko mnie uwolnisz. Powiedz jak. A więc musi zaś takie fajne kamienne pudełko. A gdzie je znajdę? Powinno być gdzieś tutaj w piwnicy. Moja zła siostra Lajtrza je tu ukryła. I mi oczy zasłoniła, głupia. Jak znajdziesz, zanieś w bezpieczne miejsce. Dobrze?
Dobrze.
No, no to zajmij się szukaniem, dobra. Gdzie tu pod tą stertą śmieci może być jakieś pudło? O, coś tam jest. Muszę to wyciągnąć. Czy jest coś niezwykłego w tym? Ale dziwne symbole, nie mieliśmy takich nawet na historii. Postaraj się je odczytać. Dobra, nie gorączkuj się tam. Myślę. Hmm. Pójdę do pokoju to zanieść i ukryć. I wrócić na lekcję. <laughs> Gdzie tu mogłabym ukryć krzewienie? Ech. Może pod schody? Tak, pod schody. Dobra, teraz muszę szybko wrócić na lekcję. Oby się nauczyciel nie... Sk- Dobra, skapnął się chyba, że mnie nie ma, ale... Że nie było pielęgniarki, dobra. To lecę. Już jestem. Proszę pana.
Czemuż to się spóźniłaś? Byłam u pielęgniarki, głowa mnie boli, aż mi trochę lepiej idę usiąść. No dobrze. I tak zaraz końcówka lekcji, więc powiem dyrektorowi. No proszę pana. No dobrze, dobrze.
O, bez piwnicy, nie wierzę. Byś uwierzyła, gdyby pan cię serio do dyrektora wezwał. Och, ach, bez przesady. No właśnie, idziemy do sklepu? Ja nie mogę. Muszę nadrobić. No, no to spoko. To idziemy. No, idziemy cię odprowadzić. Nie trzeba. E, no dobrze. No dobra. No dobra, jestem już w pokoju. Wyciągnę to pudło. Hmm, teraz jak je otworzyć? Hmm. Może poleję wodą? Tak, idę do wody. No dalej otwieraj się. Ech. Może spuszczę z wielkiej wysokości. Uwaga, leci! Mm, nie zadziałało. Otwieraj się. A mnie. O, mam psa. Ech. Głupi budzik. Ech. Otwieraj się. A może starczy to przeczytać. Czy nie jest to dobre, dobra będzie. Orisa Malaj.
Eła, to bolało. Ale mi się udało. Hehe. Ła.
Hmm. Nie ma to jak wolność po tylu wiekach. Ha, normalnie. Czuję, że żyję. Au. A zapomniałam, jak się chodzi. Dziękuję ci, Christopher. Mogę w końcu to odkleić. Tak, w końcu widzę. W końcu widzę i słyszę. Hmm. Jesteś wolna, teraz mi pomoże. Pomogę ci.
W końcu się zemszczę. Hm. W sumie już nie potrzebuję moich przyjaciół. Wezmę nowych, takich lepszych. O wiele lepszych. <laughs> Ma słabe gardło, jak zwykle. <laughs>